Miesiąc albo półtora miesiąca przed tym zdarzeniem pojawił się w Sputniku i jakby wypowiedział, które no, przedstawił listę zdarzeń, które on uważa za wrogie, a które wykonało państwo polskie i powiedział, że to się wszystko spotka z odpowiedzią Federacji Rosyjskiej i faktycznie Rosja <laughs> konsekwentnie jakby uważając tak, że ma do tego prawo, wykonała te działania, więc jakby to jest, natomiast sytuacja dla mnie pierwotnie skomplikowała mi plany zawodowe, przede wszystkim problem z literaturą, dostęp do archiwów, natomiast z czasem oczywiście nadal otrzymuję pomoc, jak jeżeli mam jakieś problemy, czy coś chcę z rosyjskich archiwów, czy bibliotek, czy to nie ma raczej na dystans problemu, to się już tak wszystko dzięki internetowi rozwiązało, że jakby nie odczuwam teraz już aż tak wielkich skutków tej decyzji. Natomiast oczywiście no, stwarza to nadal jakieś problemy.